Hejeczki wszystkim, witajcie na moim kanale, ja jestem Lena i w dzisiejszym odcinku będzie moja wieczorna rutyna. Ale zanim to, to zostawiajcie łapeczki w górę, subujcie ten kanał i zostawiajcie dzwoneczkiem, więc zaczynajmy. Okej, jestem już w łazience, więc tutaj zaczniemy moją pielęgnację, bo właśnie teraz dbam o, o, o cerę i trzeba robić pielęgnację y, w ogóle włosów, y, twarzy, bo potem będziecie mieli po prostu ładną cerę i nie będziecie tego żałowali, jak będziecie starsi. Okej, i powiedziałam, że nie będziecie tego żałowali, jak będziecie starsi i nie będziecie żałowali tego, jak będziecie, no, jak jesteście teraz może w moim wieku albo nie wiem, starsi, no nieważne. Dobra, ja używam teraz tego, bo będę wychodzić na słońce, bo będę może szła na plac zabaw albo na podwórko, a jakby, no. Więc no, to nawet nie, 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 nie no, <laughs> to może nawet nie, to nawet nie musi być na słońce, to może być, no to jest mleczko ochronne, ale to jest też S P F, ale no, jest mleczko ochronne, więc no, e, potem używam fluffa, mam różowego i zielonego, ale dzisiaj używałam zielonego, użyję. I co? Jeszcze tysiące innych rzeczy, które muszę znaleźć w półce. Dobrze. Mhm. Dobra, trzeba coś znaleźć. Ogólnie tu jest, mamy bałagan. E, to mama to powinna sprzątać, bo to jej łazienka, ale no. Więc dobra. Znajdźmy to coś dobra. Musimy coś tu znaleźć, więc no. Dzisiaj w ogóle musimy dzisiaj, nie, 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 że są puste czy coś, ale dzisiaj umyję włosy. I mam Nizoral i przeciwłupieżowy, ale ja nie mam łupieżu, ale tu jest napisane szampon lecznicy i to też mnie, ten szampon też chroni włosy, żeby nie było łupieżu. No. Dobra, jeszcze będę musiała zęby umyć. No. I w ogóle przetestujemy sobie to coś. Niby to mama tylko używa, ale ja to chcę przetestować, bo nawet dzieci też mogą tego używać. Nie wiem, no. Więc będziemy musieli przetestować. Więc dobra, ja już może nie przedłużę, w sumie to zaczynaliśmy, ale nieważne. Dobra, pierw użyję sobie mleczka. Jakby je się... Ej, dobra, ja jej nakładam na, na twarz teraz. Ej, ale to śmiesznie wygląda. Znaczy w sumie jest białe, ale no. Ej, wyglądam trochę jakbym miała zaraz jakiś kle, kle, jakby to był krem jakiś, a nie mleczko.
A ma, mam imprę potworową. Ja tu chcę coś namalować, czekaj. O matko. Mhm. Ciężko się maluje po twarzy. Czekajcie. Dobra, nie odpuszczę. W ogóle ja...
No, ja ogólnie ostatnio się uderzyłam tutaj. Dobrze, że nie mam guza, bo uderzyłam się o metal, bo jakby no, ja szłam normalnie, myślałam, że nie ma tam tego metalu, ale zapatrzyłam się, nie wiem nawet na co, i uderzyłam tak bum, ale nie, nie bolało zbytnio.
Więc to jest najważniejsze, że
nie bolało.
Dobrze, użyjemy
sobie teraz fluff. Więc no, to jest jakiś
listek. Nie wiem, co jest napisane
po angielsku, ale jest napisane zielona herbata, bo jest green tea.
O matku, ej, ale to jest zimne.
Tego nie trzymam. Ja tak, ej, wiecie co? To jest hit, bo jakby flafy, ja ich nie trzymam w lodówce, ani jakby w takich specjalnych lodówce u kosmetyków
i tak dalej. <laughs> A flafy są zimne.
Jakby ja je trzymam w kuferku, a jakby one nie są zimne.
Znaczy one są właśnie
zimne, co ja gadam. I to jest trochę dziwne, bo jakby ja tego nie mrożę ani nic, a to za każdym razem jest zimne.
A jak to kupowałam, to też to było
tylko na półce, a nie w jakiejś lodóweczce, nie? Więc...
No. Nie wiem, może o czymś
nie wiem, że nie wiem, flafy mają kostki lodu tak naprawdę. Więc w sumie by się roztopiły, ale nadal by było zimno chyba, nie?
Ale mam tłustą, znaczy nie tłustą
twarz, tylko mokrą, więc trochę tą ją wytrze, bo...
Dobra, ale tak mało.
Wytarłam, żeby ten fluff jednak został. Musi się teraz wchłonąć. O, wow, zjadłam się. Dobra, musimy użyć, znaczy nie musimy, ale użyjemy sobie teraz
maski na usta.
Więc no.
Ale nie, na, nie nakładajcie
tego dużo, bo jakby jak nałożycie to tego dużo, to ja nałożyłam jeden raz tego dużo i no jakby nie, nie nakładajcie po prostu, nie, nie nakładajcie.
Nie polecam. Zamknij się. Dobra. Musimy to przetestować.
Ja to powącham, bo ja, ja nie chcę jakiegoś
śmierdzącego czegoś na twarz. Nie chcę tego.
Nie chcę tego, nie chcę tego. To jest w ogóle...
Aha, to nie mogę tego tak użyć.
Bo to w ogóle po angielsku, ale coś Tam czaję. Tu pisze, że jakby to jest przed makijażem chyba. No i jest napisane make-up, więc... No więc nie będę tak używać, bo nie mam make-up na sobie.
Ej, dobra, znalazłam.
Mam coś, znalazłam takie coś.
U, masaż. Przydatne, przydatne.
No, powiem wam.
Ej.
Jest użyte mydło.
Ej, w sumie mogę go dzisiaj użyć.
No. Okej. E, ogólnie nie, nie zauważyłam tej maski. Znaczy opaski. Jakby ja muszę ją założyć, tylko nie mogę dotykać nią twarzy, bo...
Mi się spłynie to jakby.
Super! Ale mi światło pada na włosy tutaj. Dobra, nieważne. W ogóle e, taki to znalazłam. Znalazłam odżywkę bez spłukiwania, więc jak będę myła włosy, to mogę ją nałożyć. Nie jak będę po, po no, wannie, tylko po wannie, więc w sumie fajne.
I czemu ja mam tutaj zawsze polokowany ten jeden włosek? A nie wiem.
U, znalazłam takie coś do wyciska, no, do czyszczenia pod paznokciami. Dobra, nie, Lena, ty nie gadaj, tylko działaj.
Ej. Ej.
Idę teraz po, po, na po półkę na dół. Ciekawe, czy tu coś znajdę.
Znalazłam pustą kosmetyczkę. O, co to? Co to jest? Maski, coś tam, coś tam. X, X.
Ekscytujący dotyk. Exino tu. Co to?
To jest? I tu napisane po polsku. O, jest. Olejek z...
Nie wiem, co to jest. O matko.
No to nie było. Okej, już jest.
Tym? Nie wiem, co ja miałam zrobić w sumie. Nic nie miałam zrobić.
Nie? Nie wiem. Nie wiem już. W ogóle
Jak byłam dzisiaj w Rossmannie, mogłam sobie kupić więcej.
dzisiaj to mogę użyć
Kupić tą resztkę
tego. To też bardzo wybiela zęby.
Więc no.
Hmm.
No, dobra, nieważne.
Mały lak na początku. Dobrze, ja chcę szukać dalej rzeczy jakichś. Ej, dobra, znalazłam coś. No chodź. Matko. Znalazłam takie coś. Wagon.
Hmm. Dobra, ej, ja to mogę
Użyć. To jest z aloesa. To jest do ciała, więc użyję to na ręce.
użyć.
Nie mogę. Jaki to ma termin w ogóle? Dobra, jeszcze jest git. Mam aloes. Pachnie jak
Mój płyn. Nie no, żartuję. Pachnie jak coś.
samego.
Ale to zimne, ej, dosłownie.
Jakby.
<laughs> Czemu ja mówię, o, ale zimne.
Ale zimne, trzeba to szybko zużyć, bo to jest zimne. Jakby, no, to jest zimne. Nie ma czego się spodziewać. No.
Dobra, teraz trzeba
Tą rączkę. Oj, o, tu jest coś na rękach, bo w sumie tak naprawdę mam coś na rękach.
zimne, ej, czuję się jakbym miała.
O matko, to nie ja.
Dobra, i nie chcę tego.
Już.
Ej, nie chcę tego już, ja to muszę zetrzeć, jak tego nie chcę. Tego nie chcę, ja się tego boję. Nie chcę tego, ja się tego trochę boję. Nie wiem, czy aloes jest zdrowy.
Na cerę. Więc...
Nie wiem, nie chcę tego <laughs> jednak.
Ej, dobra, co to jest?
Co tu jest?
Nie wiem, co to jest.
Dobrze, już przyszłam.
Bo jakby taki znalazłam. Znalazłam taki yy, płyn do ciała. Jeszcze taki. Yy, tej i taki. W ogóle się
Marki. Mat, i tu jest, i tu nie podróba, podróba.
Ej, dobra, ja nie wiem, ja to muszę użyć.
Najpierw te...
Jest do zapachu.
Super, pryschłam sobie. Może ręce umyję.
Od razu. Mm, ej.
Nie chcę tego, jakby, jakby...
To pachnie jak...
Czekajcie, zaraz wam powiem.
Trzeba zmyć. To pachnie jak ten płyn do dezynfekcji.
To trochę ładniej, ale no to muszę jeszcze raz pojechać. Płyn do
Infekcji. Dobra.
Zobaczmy ten. Ten jest nadzieja. Też z takiej firmy, o Boże. Ten tak pachnie ciasteczkowo. Więc
Polecam ten.
tego nie kupujcie, przynajmniej jakby.
To, że ma drugą mar... To też jest droga.
A jakby pachnie ładnie, więc no.
Dobrze.
W sumie ja myć, a teraz idę.
Ja będę się potem już po Flafa, bo jest na wannie. Dobra, idę.
Zostawiam was włączony, ale idę.
Dobra. Emma Fluffa. To jest...
Nie mogę to użyć, to jest na dzień. Czekaj. Odświeżający
No to jest na dzień.
dzień, a nie na sleep.
Hm. Nie mogę Fluffa użyć.
Kurzył mam się.
No dobra, jest to to.
Zobaczyć, ja nie wiem, co to jest.
Krem napisujący.
S P F piętnaście. Ładnie pachnie. Pomarańczką.
Albo czymś innym. Zostawiam to.
Mm. Dobra, nieważne. E, ja się będę szła potem umyć, więc zostawiam te trzy rzeczy do mycia. I co? A teraz zrobię jakieś inne atrakcje. Bo
Bo w sumie pielęgnację już zrobiłam.
i to całe, więc git.
Pamiętajcie, nie
Kupujcie tego, bo
Czekaj, nie, mo może się jeszcze do...
tego przekonam.
Czekajcie, nie, to nie pachnie tym płynem do dezynfekcji.
To pachnie jak
Tak.
krem do dezynfekcji.
Nie, nie, no to tak nie pachnie. To,
Pachnie ładniej.
to pachnie jak płyn do dezynfekcji z ciasteczkiem.
Albo z cukierkiem. No, coś takiego. Więc teraz czyszczę.
Do makijażu, okej.
Więc teraz czyszczę uszka.
I...
I wracam do Was. Jestem Shrekiem. To mnie gilgocze.
Au, gilgocze mnie. Nie lubię, jak ktoś mnie gilgocze.